Marmaduke jest ostatnio nieznośny.
Masz rację, zróbmy coś. Inaczej oszaleję.
Wyznaczam trasę! Nienawidzę grawitacji!
Może szkoła dyscypliny to nie najgorszy pomysł dla psa w rozmiarze X X L.
I ja uczynię z tego psa prawdziwego prymusa.
Do budy chcecie mnie wysłać? Czego ta niewola ma mnie nauczyć? Protestuję! Ale dopiero od jutra. Spanko.
Nie będzie łatwo. Skoncentruj się.
Przykumaj te kocie ruchy!
Silna wola to podstawa. Musisz uwierzyć, że jesteś najlepszy. Rozumiesz? Nauczysz się panować nad swoim ciałem i przede wszystkim kontrolować wilczy apetyt. Przeskocz swoje słabości, a zdobędziesz tytuł międzynarodowego czempiona.
Po pierwsze, zwycięzca może być tylko jeden i na pewno będę to ja. A po drugie, twoja silna wola jest tak słaba, że nie wiem, czy najesz się więcej wstydu, czy tej bufetowej szamy.
Chyba ma kłopoty.
To była kompromitacja. Uwierzyłem w ciebie, a stałeś się największą porażką mojego życia.
Nasz pies jest przegrywem! I tak go kocham!
Dzieci, nie każdy pies musi być mistrzem.
Nikt nie wygrywa swoich pierwszych zawodów. Jedyne co musisz, to tam wrócić i zacząć wszystko od nowa. Czas w siebie uwierzyć.
Do roboty!
Masz wielkie serce i tylko to się liczy. Ono czyni cię najlepszym psem na świecie. A tylko najlepszy może wygrać ten konkurs.
Pies w rozmiarze X X L.
Jesteś gotowy?
Gotowy na urodziny. Znaczy urodzony na gotowe. Urodzony, gotowy. Mówiąc najkrócej, tak.
W kinach od dziewiętnastego sierpnia.